Cześć, dzisiaj opowiem Wam o zasadach i ciekawostkach ruchu drogowego, które spotykane są tylko w USA. Zapraszam. Dzisiejszą powieść zacznę od chyba najciekawszego rozwiązania, czyli od skrzyżowania, na którym wszyscy mają znak stopu. O co chodzi? Zobaczcie. Tu jest znak stopu, tam jest znak stopu, tam jest znak stopu i tam jest znak stopu. Pod znakiem jest tabliczka z napisem four-way, czyli wiadomo, że wszystkie cztery drogi prowadzące do tego skrzyżowania mają znak stopu. No i o co chodzi? Chodzi o to, że kto pierwszy, ten lepszy. Pierwsza osoba, która dojedzie do znaku stopu, ma pierwszeństwo przed tymi, którzy dojadą do znaku stopu na innej drodze po nim. Jak to wygląda w praktyce? Jedziemy na bardziej uczęszczane skrzyżowanie i pokażę Wam, jak taki przejazd przez skrzyżowanie z czterema stopami wygląda na żywo. Dojeżdżamy do skrzyżowania z czterema stopami. Widzicie, dojechał ten pierwszy, ruszył. Dojechał biały, który jechał na wprost. Dojechał ten po lewej stronie, a teraz jadę ja. Dojeżdżamy do skrzyżowania z czterema stopami. Powiem szczerze, że to skrzyżowanie jest jednym z bezpieczniejszych skrzyżowań, bo bardzo, bardzo rzadko zdarzają się na nim wypadki. Ja w swojej karierze gliniarza jeszcze nie miałem wezwania do wypadku na takim skrzyżowaniu, bo tutaj wszyscy zatrzymują i jak ktoś jest niepewien, kiedy ma jechać, to po prostu opuszcza osobę, która dojechała chwilę po nim czy chwilę przed nim dla świętego spokoju i w ten sposób unika wypadków. Bardzo proste i bardzo dobre moim zdaniem rozwiązanie. I kolejne skrzyżowanie, gdzie wszyscy mają znak stopu. Tym razem prowadzą niego trzy drogi, więc pod znakiem stopu będzie tabliczka z napisem All Way, czyli wszystkie drogi mają stop. Dojeżdżamy i bez znaczenia, kto dojechał, kto jest z prawej, kto jest z drugiej, kto jest z lewej strony. Liczy się, kto dojechał pierwszy. Dojechaliśmy i skręcamy. Jedziemy teraz główną ulicą mojego miasteczka. Jak widzicie, dwa pasy ruchu w każdą stronę oraz oddzielony żółtym kolorem piąty pas, który jest pasem wspólnym dla obu kierunków. Służy on do tego, że skręcający w lewo w jakieś boczne uliczki mogą go użyć, aby się zatrzymać, przepuścić ruch i dopiero skręcić. Ewentualnie włączając się do ruchu w lewą stronę z bocznych uliczek, można tego pasa użyć jako pasa rozbiegowego, nie tamując ruchu.
Do tego w miastach, w większości miast, zobaczcie, tu jest znak Trucks use left lane. Widzicie po prawej stronie? A w wielu miastach taki właśnie ruch obowiązuje. Po lewej stronie dwóch pasów. Dlaczego? Bo prawy pas jest używany do skręcania w prawo boczne uliczki. Po prawym pasie ludzie włączają się do ruchu, więc ten pas jest z reguły wolniejszy oraz ma więcej, nazwijmy to, przeszkadzajek, które spowolniają ruch na tym pasie. A lewy pas, na nim ruch odbywa się ciągle, nie ma żadnych przeszkód, ponieważ skręcający w lewo używają pasa środkowego, więc nie tamują ruchu na tym pasie głównym, a skręcający w prawo skręcają z prawego pasa. Więc lewy pas po prostu ma bardziej płynny ruch i dlatego na nim jeżdżą właśnie ciężarówki, na nim powinien się odbywać główny ruch przez miasto. Jeszcze taka ciekawostka, jedziemy właśnie po highwayu, Highway 395, tak się nazywa ta droga, czyli błędnie tłumaczone jest to jako autostrada. To nie jest autostrada, to jest po prostu główna droga. Nazwa highway pochodzi jeszcze z brytyjskich czasów, bodajże tam chyba z XVI wieku czy XVII, gdy to oznaczało po prostu główną drogę łączącą dwa miasta. Zobaczcie, gość skręca właśnie ze środkowego pasa i nie spowolnił mojego ruchu, bo skręcił z pasa, który jest właśnie po to, żeby z niego skręcać i nie tamować ruchu. A jeszcze taka ciekawostka, jeżeli chodzi o Nevadę. W Nevadzie takie najśmieszniejsze prawo dotyczące ruchu drogowego to na highwayu nie wolno jeździć na wielbłądach. <laughs> Takie stare prawo, które jeszcze istnieje. Tu macie przykład środkowego pasa na drodze z jednym pasem ruchu w każdym kierunku. I ten trzeci pas jest wspólny, bo jest kilka wjazdów na pole golfowe, jest kilka wjazdów do domów mieszkalnych, na parkingi, więc taki pas się tutaj w tym miejscu przydaje. Jest na niego miejsce, więc został zrobiony i sprawdza się moim zdaniem. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie, usprawniające bardzo ruch. Zwróćcie uwagę jeszcze na jedną ciekawą rzecz. Otóż pasy biegnące w tym samym kierunku są rozdzielone liniami w kolorze białym. Natomiast pasy w przeciwnym kierunku są oddzielone od siebie liniami w kolorze żółtym. Tu jak widzicie między prawym a lewym pasem jest biała przerywana linia, potem jest żółta, bo to jest pas w dwóch kierunkach, który idzie. A zaraz wejdziemy na drogę, która ma tylko dwa pasy ruchu i tam będzie te pasy rozdzielone żółtym kolorem. Zaraz Wam to pokażę.
Proszę bardzo, jak działa ten pas rozbiegowy. Wjeżdżamy na niego i z niego włączamy się do ruchu. Był to pas, który można używać w obu kierunkach. Ja go użyłem do tego, żeby się do ruchu włączyć. A teraz przejeżdżamy przez jedno z trzech rond w moim hrabstwie. Powiem Wam, że ostatnio ronda zaczęły się robić bardzo popularne w mojej okolicy. Oczywiście Amerykanie kompletnie nie potrafią z nich korzystać. Nie wiedzą, kiedy się do ruchu włączyć, nie wiedzą, kiedy użyć kierunkowskazu, a więc jest słabo z ich znajomością poruszania się po rondach. No ale ronda są bezpieczne, więc coraz więcej się ich pojawia w naszej okolicy. A tymczasem wjeżdżamy na drogę, o której mówiłem wcześniej, czyli drogę, która ma dwa pasy ruchu w przeciwnych kierunkach. I te pasy, jak widzicie, oddzielone są liniami o kolorze żółtym. Więc jedno zerknięcie na pasy i wiadomo, że jedziemy po drodze dwukierunkowej. Jeśli te pasy byłyby białe po środku, to wiadomo było, że jedziemy po drodze jednokierunkowej z dwoma pasami ruchu w tym samym kierunku.
No to chyba tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że to, co Wam opowiedziałem, było dość ciekawe. Dajcie znać w komentarzach. Jak zwykle łapka w górę albo łapka w dół. Koniec. Trzymajcie się, czołem, cześć.